Czy to był pierwszy w historii komplement Arka Tańculi względem pana Jacka Murańskiego? Jesteśmy przed galą Fame 12, jest z nami Arek Tańcula, który do tej pory był nieco troszkę poważniejszy i chyba bardziej zamyślony niż zwykle. Tak czy nie?
Że co, że się głupkuje i śmiechoszkuje sobie, tak?
No nie, no właśnie mam wrażenie, że do tych wywiadów, które tutaj się działy, to byłeś strasznie poważny.
A. No nie, no oczywiście, że tak. Teraz dopiero z Julią się roześmiałem, bo mi zaczęła tutaj cisnąć, że nie umiem śpiewać. A ja wiem, że nie umiem śpiewać, no i trudno, ale mogła mi tego nie mówić przy ludziach po prostu, nie?
Możesz dać próbkę?
Nie, kończyć ten wywiad, no. Nie, no nie umiem śpiewać, nic co mam mówić. No dobrze powiedziała, no ale nie musiała tego mówić przy wszystkich.
Dobra, lecimy już z konkretami na poważnie. Co tam się wydarzyło na backstage'u, bo było ciepło i bardzo nawet może nie ciepło, tylko gorąco.
Słuchaj, no siedzę sobie normalnie, elegancko, grzecznie, nic się nie dzieje, siedzimy, nic się nie dzieje z chłopakami, <laughs> słuchaj. I nagle podchodzi młody Muran i coś tam sapie, ale nie zrozumiałem, co on powiedział. Co tam mówi i nagle... Tak wiesz, tak tu niby pode mnie na dół. No ale co ja, będzie mnie jakiś pluł lecz. Wstałem i mu zajebałem. No i tyle, to wszystko.
Czyli było bardzo gorąco, natomiast nic się mu nie stało w jakby ogólnym rozrachunku, tak?
Nie, no nic mu się nie stało, no przecież co mu się miało stać? Znaczy nie wiem, no podobno ma tak ciężką kontuzję, że każdy ruch gwałtowny mógłby spowodować śmierć.
No właśnie w tym kontekście chciałem to zapytać.
Kurczę, no nie wiem, no ale stary, wiesz, jak nagle się zaczął ruszać i rzucać, to wyglądało tak, jakby nie miał, ale za chwilę ktoś mu chyba ktoś go szarpnął i powiedział, o kurwa, rzeczywiście, mam kontuzję, zapomniałem. <laughs> Tak to wyglądało.
Tak, rzeczywiście chodził i trzymał się za tutaj.
Tak, ale tak to najpierw tu sapie, skacze, a za chwilę kurwa się chwyta, ojej, rzeczywiście mam kontuzję, ojej, ała, ała. O Boże, no to jest rodzina aktorska przecież, do czego się to spodziewać, to jest spektakl i cyrk.
Czyli wprost, nie wierzysz w kontuzję Mateusza Murańskiego.
Słuchaj, no nie mogę nie wierzyć, bo są papiery, więc wierzę, ale uważam, że nie jest... Nie, no nie, dobra, wierzę, ma kontuzję, tylko on po prostu jest niezniszczalny i tak naprawdę go nie boli. W sumie to mógłby walczyć,
To czemu zrezygnował?
bo woli dać tacie zarobić, nie wiem. Może muszą, nie wiem, no pewnie tak, pewnie tata musi zarobić, jakiś tam kredyt spłacić we frankach czy coś, nie wiem, może.
Okej, to skoro rozmawiamy już o tacie, bo to tata będzie jutro twoim przeciwnikiem, spodziewałeś się, że będziesz walczył w ostatniej walce wieczoru?
Nie, nie, ale wiesz co, jestem w miarę tam kumaty, umiem łączyć jakieś fakty, no i wiedziałem, że będzie problematyczne złożenie tej klatki, więc tak już przypuszczałem, że może to być na końcu, jak już rozłożą tamtą klatkę, złożą naszą, bo inaczej sobie tego nie wyobrażałem, no i nic nie myliłem się, okazuje się, że mamy extra fight, który jest po wszystkich walkach, nawet po podwójnej walce, dwutakcie, tego, nie Boxdela, tylko Kasjo.
No właśnie, będziecie w walce wieczoru, ten ring teoretycznie mógł wejść.
To nie jest walka wieczoru, bo żeby Kasjowi nie było przykro, bo by było mu przykro i potem...
Mówił, że byłoby mu wszystko jedno.
Tak? Powiedzieli, nazwali to extra fightem po prostu. No w sumie wiesz, to nie jest na warunkach MMA. Aha, no w sumie jego walka też nie jest na warunkach MMA.
No to w sumie nie wiem. Czyli to w sumie walka wieczoru, która tak naprawdę jest nazwana extra fightem.
Ciężko wytłumaczyć.
To tak jak ja na przykład byłem przez wiele lat dyrektorem handlowym, a tak naprawdę byłem zwykłym przedstawicielem handlowym, ale fajnie brzmiało, nie?
Tak poważniej.
No poważnie brzmiało, no i żebym się czuł fajniej, a tu żebym ja się nie czuł fajniej, no to nazwali to extra fightem zamiast walką wieczoru. Fajnie bym się czuł, jak miał walkę wieczoru, ale wolałbym to mieć, nie wiem, o pas sportowa. To by była wtedy, wiesz, byłoby to fajniejsze i bardziej motywujące.
Powiedzmy sobie otwarcie, czy to będzie main event, czy to będzie extra fight. To jest pojedynek, na który wszyscy czekają po prostu najmocniej. I co do tego nie ma żadnych wątpliwości. I powiedz, czy to nakłada na ciebie jakąkolwiek dodatkową presję, bo chyba ta presja też występowała w tym pierwszym pojedynku z Mateuszem i przez to też pewnie troszkę ta kondycja wyglądała niż chociażby w walce z Alanem.
Tak, z Mateuszem była taka presja, że wszyscy stawiali na mnie, że w 15 sekund rozwalę, każdy mnie zaczepiał po drodze, samochody się zatrzymywały, kurwa, jak mnie widzieli, jak przychodzili. Arek w 15 sekund, 20 sekund, bukmacherzy zajebiście mnie tam obstawili i no i po prostu chciałem to zrobić w 15 sekund, a mijały kolejne 15 sekund, 30, 45, minuta, minuta 15 i wiesz, we mnie cały czas frustracja rosła, wkurwiałem się coraz bardziej i chciałem jeszcze szybciej to zakończyć. Jego pusty łeb, wiesz, no dostawał rzeczywiście, ale nie padał i wkurwiało mnie to jeszcze bardziej, tak się wystrzelałem i tak sam po prostu ze sobą przegrałem. Sam przegrałem ze sobą i ze swoją głową, która jakaś, nie wiem, sobie ujebałem, że ja go muszę 15 sekund. Teraz już wiem, że nic nie muszę, ważne, żebym po prostu wyszedł tam, fajnie zawalczył i tyle. Co się stanie, to się stanie. Nieważne. Dla mnie to i tak jest zakończenie tego konfliktu. Ja nie mam zamiaru nawet, kurwa, wypluć, jakbym tam coś... To i tak nie ma żadnej rewanżu, nie ma szans. Pierdolę ich, mam już ich dość. Po prostu już mi tyle w życiu naszkodzili, tyle nerwów przez nich zjadłem. Naprawdę ja będę przez nich żył kilka lat krócej, przez to wszystko, co oni mi zrobili, więc to jest koniec. Nieważne, jakikolwiek będzie wynik walki, ja kończę sagę Murańskich, spieprzam w ogóle z nimi.
Mnóstwo zasad będzie w tym pojedynku, malutka klatka, łokcie. Normalne zasady też MMA, prawda? Tam będą też obalenia, czy nie?
Tak, to są normalnie pełne MMA, tak jak jest normalnie w KSW, czyli są łokcie, jest wszystko. Różni się tylko przestrzenią, że jest dużo mniejsza, no i różni się tymi rundami dwuminutowymi, 5 rund. Wszystko, no wiesz, w KSW jest 5 rund, ale 5-minutowych, a no i nie ma takiej klatki. A tak naprawdę, no to jest MMA normalne, no.
To jest dla ciebie na plus, że to będzie taka malutka klatka, czy na minus? Bo wiemy, wiele osób uważa, że po prostu Jacek Murański zrobił to pod siebie, żeby być w stanie jakby bardziej korzystać ze swoich atutów, tych łokci i tak dalej.
Okej, bo właśnie chciałem się zapytać, co są atuty, bo nie wiadomo tak naprawdę, nie widzieliśmy żadnej walki, nie wiemy, co jest jego atutami. Słuchaj, no tak, zasięg mam chyba o 30 centymetrów większy, więc chciał to jak najbardziej skrócić, tak? Wiadomo, że jakbym miał pełną klatkę, to bym sobie skakał, bym sobie zachodził i bym sobie go trzymał na dystans. Tutaj Tutaj myślałem, że coś tutaj włodarz chce przykozaczyć Boxdel. A tutaj wiesz, no tutaj będzie mógł to rzeczywiście troszeczkę utrudnić tak naprawdę, nie wyeliminować, bo jest miejsce, żeby chodzić fajnie na nogach, żeby gdzieś tam zachodzić w tej klatce i gdzieś tam uciekać, więc to nie będzie też tak, że będzie miał dużo łatwiej i od razu będzie mógł, nie wiem, być w klinczu, w zwarciu i próbować te swoje łokcie. Wiadomo, że pewnie tego będzie próbował, ale nie będzie miał łatwo, nie będzie miał łatwo. To w gruncie rzeczy nie jest tak mało miejsca, nie jest to dużo miejsca, ale nie jest to tak mało, żeby uniemożliwiło wszystko. Na początku chciał klatkę 2 na 2, ale Piotr Jaro się nie zgodził, bo by się tam po prostu nie zmieścił. Stary, 2 na 2 to już stoimy po prostu, no i co? To jest na taki, no 2 na 2, no to masz 2 metry, to jest, no to gdzieś, wiesz, tyle.
Ja jestem duży, żeby nie było. Ale no nie jest to zbyt wielkie, tak, na pewno. Będzie 3 na 3. Chciałem cię jeszcze zapytać, bo widzieliśmy dość nietypowy media trening, końcówkę tego media treningu. Nie wiem, czy widziałeś media trening.
Końcówkę widziałem tylko właśnie, bo to wszyscy wrzucili i mnie oznaczali, wiesz, i wysyłali mi, więc widziałem na tym. Akurat stałem tak w miejscu, że nie widziałem tego. Ale zobaczę sobie pewnie, odrobię lekcję, jak wrócę zaraz do hotelu, oglądniemy z trenerem. No nie wiem, było to coś dziwnego, ale myślę, że to jest właśnie typowe świrowanie Murana, przykrywka dymna, żeby odwrócić uwagę, żeby pokazać. No i też zrobić show, wiesz, no wszyscy się śmiali, a to jest aktor przecież, świetny aktor komediowy zresztą. On wiesz, on żyje w komedii w sumie, jego życie to komedia, więc on nie musi za dużo grać. Nie, ale tak, ale nie, ma trochę, ma w sumie jakiś komplement jemny, dobra?
Dobra.
W sumie ma trochę poczucie humoru, oglądałem takie, udawał tak Hitlera gdzieś tam jakiegoś tam, kurwa nie pamiętam jak się nazywa, ale to było śmieszne, no, widziałeś te filmiki? Są takie filmiki, gdzie tam gram, to chyba nie wiem dla kogo to było robione, ale to jest tak profesjonalnie zrobione i tam udaje jakiegoś, kurwa, tego takiego Hitlera, Filera, czegoś i nawet to jest śmieszne, no, więc myślę, że on umie być zabawny jak chce. Nie wiem czemu taką pozę takiego chuja zgrywa, takiego, nie wiem, pseudogangstera. Mógłby być takim fajnym, śmiesznym, starszym gościem i na pewno by fajnie więcej ugrał. Aha, no nie, no może pieniężnie by więcej nie ugrał, bo nikt by tego nie chciał oglądać, ale na pewno by miał więcej fanów i więcej ludzi by w social mediach go lubiało, a nie hejtowało.
Czy to był pierwszy w historii komplement Arka Tańculi względem pana Jacka Murańskiego?
Tak.
Ostatni?
Nie wiem. Nie, ja jestem takim gościem, że kurde, jak wiesz, coś jest czarne, to ja mówię, że jest czarne, coś jest białe, to jest białe. Podoba mi się, to mówię, że mi się podoba, nie podoba mi się, to nie mówię, to mówię, że mi się nie podoba. No chyba że nie chcę komuś robić przykrości, to wtedy nie mówię, ale tutaj akurat no jemu nie mam znaczenia, czy robię przykrość, czy nie. Więc jeżeli zrobi coś fajnego i mnie zaimponuje, no to ja wtedy mu powiem, że kurwa, no, zaimponował, szacun, nie?
Czy jeżeli jutro zaimponuje ci w klatce, to podasz mu rękę?
Nie, no ręki mu nie podam, co najwyżej mogę mu powiedzieć, kurwa, że no zaimponowałeś mi, czy nie wiem, zaskoczyłeś mnie, to ja pierdolę, tak, jest chapeau bas, kurwa, tyle.
No to czekamy na jutrzejszy pojedynek. Arek Tańcula, wielkie dzięki.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.